Dzień dobry. Witam wszystkie, no jeszcze nie wszystkie, ale dzieciaki z Bielska Białej z rodzicami. Wam zaraz złożę życzenia, ale najpierw rodzicom podziękuję za podatki. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, ponieważ dzisiaj jest wasze święto, chciałem wam złożyć najlepsze życzenia, żebyście byli szczęśliwi, żebyście kochali siebie nawzajem i swoich rodziców ze wzajemnością. I dlatego właśnie przygotowaliśmy popularną wśród dzieciaków akcję Gdzie jest szpieg? Grę miejską. Czy jesteście gotowi na rozpoczęcie? No wygląda, że tak.